Cześć, witajcie, z tej strony Markez.
I Luki.
Dzisiaj sobie zagramy w Bad Company 2 na podboju, na mapie Biała Przełęcz. Więc to co, zapraszamy was do materiału. Obaj sobie zagramy troszeczkę klasycznymi broniami, czyli M1. Więc no, może być dosyć ciekawie, ewentualnie możemy troszeczkę lamić.
Straciliśmy bazę w tej chwili.
No bo lecimy na 60 metrów.
Idziemy tam, gdzie bliżej, czekaj.
No to tutaj, do B. To kładzik. Przejechać kogoś jak świnie?
Nie, na razie nie ma sensu. Dobra, nasi tam cisną z Gustawa, więc my... Ja idę naokoło tutaj, bo mnie cisną. A ty tam jesteś, dobra.
Dobra, biegnę do ciebie. Nie no, musimy grać razem, no jesteśmy razem w zespole, razem <laughs> nagrywamy, więc wiesz to.
No. <laughs> Okej, tylko tą bronią, wiesz, tak... <laughs> Nie mogę latać.
Przejmuj to B najpierw.
Kurde, zdjął mnie na plecach.
No, ja cię nie podniosę. Trochę nie jestem przyzwyczajony, żeby, bo w BF-ie trzymam taką pokazane, ile to B zostało.
Znaczy, wiesz co, ja chyba na razie wezmę UMPK i trochę poćwiczę sobie, bo dawno nie grałem.
Dzięki.
Dobra.
Chodź, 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 chodź. Tam jest brzydal.
Okej, okej. O, snajper, no.
Uważaj, snajper.
Z gola nas ciśnie. Nie mam medyka, żeby się leczyć w razie czego, ale jest czołg, kurde, ja go oznaczę.
Dobra, zdjąłem.
Nie trafiłem czołg.
No dobra, olać go tam.
O, dobra, oznaczyłem, idę do ciebie. A, ty jesteś na plecach. Czekaj, z kosy go... Ach. Ej, czołg jest, uciekaj.
Ach, no teraz to troszeczkę spaliłem. Wiesz co, M1 chyba nie będę grał. Thompsona sobie wezmę.
A czołg... Ale co cię czołg załatwił, czy ten?
Nie, z gola mnie pocisnąłem, 2% życiem zostawiłem ogólnie.
No i tak nie miałeś szans, bo by cię czołg rozwalił. Mnie w tym samym miejscu właśnie. Gdzie się respimy?
No B.
Na B?
No bo nie, wiesz co, tam jest trochę akcja, wiesz? No A.
No dobra, trzeba się ogarnąć na razie, bo tutaj tak kompletnie bez rozgrzewki, więc...
Na żywioł, chłopie, lecimy na żywioł.
A... No, komentarz live spontan, nie? Ten z Thompsonem.
No chłopie, klasyka.
<laughs> Co ty, za dużo Wietnamu, człowieku.
<laughs> Nie, lubię bardzo te klasyczne bronie. Thompson, kurczę, to jest dobra broń. Tutaj jest ten... Wufifi. Tak zwany.
A to nasz, to wiesz.
O. I widzisz, M1 i Thompson co robi? Thompson miażdży jaja, chłopie.
Kurde, zreanimował go.
Czekaj, tu jeszcze jest...
Dobra, rzucę nade'a profilaktycznie.
Moment, bo ja wziąłem od kogoś ten, Sawa.
Okej. Kurde. Ale nie ogarniam w ogóle kompletnie.
Auć, dostałem nade.
A, nie żyjesz, okej.
Nie, nie żyję, no cóż, co zrobić. No ja tam, wiesz, w Bad Company nie gram już aktualnie w żadnym, wiesz.
Aj. Nie resp się na mnie.
No chciałem się zrespić, pomóc.
A, za dużo, bo na dachu nawet był gość, który mnie zdjął. Gość z Thompsonem na dachu, ty. On chyba twój sposób ogarnął. A.
Ech, z MG36 mnie pocisnął to. Co zrobić?
Dobra, na B się trochę zmniejszyło ludu.
Dobra, weź tam żyj gdzieś.
Żyje, żyje. Oj, kurde, skąd oni... Nie, skąd oni strzelają, ty?
Z dachu tam typ siedział. I na dachu kolejny siedzi.
Ale mi tnie coś teraz.
A, po mnie będzie. No. Szkoda, że nie ma claymorów tutaj.
Czekaj sekundkę. Mam pokaz slajdów w tej chwili.
No ja się nawet ruszyć zbytnio nie mogę, bo moi koło mnie... No dobra. Typ ubity.
No ja chwilowo nie gram. O dobra. No dobra, gdzie ty jesteś?
Auć.
Dobra, pomściłem go, ale na 15 FPS-ach.
Co ci tak klatkuje?
Kosa. No nie wiem, człowieku, co to jest w ogóle, ale... Chyba coś mi pobiera w tle.
Ty Boże, bo tutaj misiak leciał.
No wiem, ja nie widzę nic, co się dzieje.
Auć, z tym skurczę. To nie jest już ten palec od Bad Company, żeby kurczę, bo się w BF-a przyzwyczaiłem do G18, full auto lecę i do przodu.
O, już trochę ma płynniej, to trochę ich pocisnę.
Mierzysz nasz czat nowy?
Wiesz co, nie, zagramy tam. Jest chyba 123 tikety, więc nie jest tak źle.
Nie wiem, czy mi starczy <laughs> miejsce.
Zacięty mecz jest, więc wiesz, najwyżej coś tam. No ja nie załączę nagrywania, bo byśmy na przemian.
No jakbyśmy połączyli sobie.
<laughs> Kurczę, kompletnie. Jeden się... Skampili się troszkę, wiesz? Ci...
No,
Ciężko się dostać. Dobra, ja się respię obok ciebie, jeżeli jest możliwość.
jest.
Okej. Kitraj się tu.
Chciałem podnieść zestaw, podnieść medyka, ale kurczę, to w BF-ie to w trójce jest inaczej całkowicie. Tutaj o wiele szybciej się to wszystko dzieje. Wiesz?
Dobra, respię.
Coś się z jeden z drugim znaleźli na tym dachu i tak sobie siedzą grzecznie. Grzeją tyłek. Grzeją tyłek na śniegu. No przede wszystkim jest to mapa śniegowa, więc bardzo, bardzo fajna sprawa, ponieważ no, w BF-ie z trójce tego nie ma całkowicie, więc ten klimat też jest bardzo, bardzo zajebisty. Nie wiem, czy trzeba będzie wypikać to słowo zajebisty. <laughs>
<laughs> Nie, na razie jeszcze nie ma takiej cenzury.
Żeby nie urazić młodszych widzów.
Kurde, co tu się dzieje?
O, w dwóch typach.
Nie, masakra.
Dlaczego tak ludzie z tymi drugimi levelami latają? Chyba ktoś robi 10 tysięcy kont już tutaj w tej grze.
<laughs> Nie no, może jakaś promocja. Słyszałeś, że karkan za 25 zł teraz do kupienia.
Wiem, 4G. No ja przez to, że wiesz, no ja najbardziej, ja dużo straciłem przy tym, kupowałem tą wersję limitowaną, co niestety mnie bardzo zasmuciło, ponieważ myślałem, że będzie coś więcej dla mnie, a tutaj dupa. Na Karkanie się skończyło, a teraz będę płacił nie wiadomo jakie pieniądze za ten, za wiesz, za kolejne dodatki.
Kurde, no znowu
Nie wiem, coś się strasznie zlagowało, jak zauważyłem.
No. Bo coś w ogóle na serwie nie.
Zobacz sobie, jaki masz ping, a teraz nie będę sprawdzał.
No 147, no kurde.
No ja mam 140, no tutaj nic ci nie poradzę.
Masakra. Na serwerach normalnie mam po 30-40, wiesz jakie mam łącze, nie?
No właściwie mega. Ten pingi też nie masz najgorszy. Chodzi o to, że teraz w Bad Company strasznie, strasznie są duże lagi, nie wiem dlaczego. Nie wiem, po pojawieniu się BFA trójki strasznie, strasznie na przykład miałem te 60-70 tych 60 pingu, a teraz wiesz, a teraz po 140, to jest w ogóle nie wiem skąd.
Aha. O! Dostałem jakąś zawalkę z wieloma przeciwnikami, baretkę, 10 tysięcy chyba, czy to, nawet nie wiem.
Szpilkę.
A, to na... ja nie ogarniam tego, wiesz.
Redki masz w BF-ie 3.
<laughs> No coś takiego, bo...
Żebyśmy, wiesz, żeby się ludzie nie czepiali szczegółów.
Szczepiać się za chwilę będą, że co chwilę porównujemy tą grę do BF3.
Mniej komentujemy i mniej gramy niż więcej gadamy o takich pierdołach.
Dobra, idę do ciebie, bo tu mnie cisną.
Wiesz co, ja nie żyję.
Aha, bo myślałem, że ty medykiem jesteś, wiesz?
Nie, nie. Ja medykiem nie w tej grze może.
Takie futerko fajne było.
Ja lubię grać medykiem, ale nie w tej grze.
To...
W BF-ie trójce podniosę każdego, jak mi się uda. Jak zdążę, ale w BF-ie tutaj Bad Company, no nie, nie. Tutaj z tymi krowami. Oczywiście mam możliwość Thompsona sobie zarzucenia.
O kurde. Podoba mi się, wiesz co, w BF trójce, tak już jeszcze porównując, że mogę sobie wybrać tak każdą broń, to znaczy pepetkę, na przykład 19 z Karkanda i mogę latać.
No tak, owszem, to jest dobra rzecz.
To jest fajne, bo to jest dobre, bo na przykład ja nie lubię grać tymi krowami.
Bo gdybym tu na przykład z Pepeszem z Wietnama <laughs> zaczął grać, to byłoby śmiesznie, nie powiem, bo tam M16, albo Kałasznikowem 4.7, który jest naprawdę świetny w Wietnamie.
Kurde, czołgi to wszystko.
Ach, jak ja nie lubię tych granatników.
No ja właśnie mnie też rozwalił, to chyba razem zginęliśmy.
Nie, ja żyję.
Ale staty, 11-11.
Ja się nie spodziewam po swojej rozgrywce z Bad Company, że tutaj coś więcej ugram. Ponieważ nawet nie ma takiej możliwości, żebym tutaj coś ugrał, ponieważ no, ja w tą grę praktycznie już teraz przestałem grać.
No po co mnie ratujesz, człowieku, jak tu rzucają do mnie, czym się da?
14 do 13. Nice. I w tym większość zabić tego, z <laughs> jak to się nazywa?
Z M1, tak?
No, nie, z Thompsona. Z M1 to nie te czasy, żebym ucisnął tak jak kiedyś.
Wiesz co, ja gram jak na większych trochę mapach, typu, znaczy no nie tyle heavy metal, ale Dzień Żniw właśnie. Kurde.
Ach, mam nadzieję, że mi medyk podniesie. Chociaż na to bym nie liczył. Thompson jest dobry, kurczę, na bliską odległość, ale kurczę, przy dłuższych dystansach on zsie.
Ciężko się dostać na to C, wiesz?
Te tikety ładnie lecą.
No, na korzyść naszą, na szczęście. No ja poczekam trochę tutaj. Niech mi trochę bardziej zwiększy się ilość tych FPS-ów, tych pocisnę.
Kosę wsadziłem.
Ślicznie.
Rzadko się zdarzają materiały, w której bym nie wsadził kosy. O, druga będzie kosa, druga kosa.
Znaczy, wiesz co, teraz jak ja zacząłem grać, to też staram się więcej na kosy.
Dobra, dwie kosy pod rząd. Szkoda, że było więcej, znaczy byli za mną, niestety, te misiaki przeciwka. Bo tak to bym pocisnął jeszcze kolejnego, co byłoby ciekawe na materiale. No i z moździerzy chyba ktoś się pocisnął.
Mnie tu za 4 napieprzają. Nie respię się u ciebie, bo za dużo bydła.
Wiesz co, i tak nie wiesz, zaraz się kończy mapa. 7 tiksów.
No 5. Ej, kurde, w oknie. Nie ma to nic lepszego, jak się zrespić i zginąć. Boże święty, 13, 15. Ale fart, zrespiłem się obok siebie.
40 mm, ach. No i co? I to byłby chyba koniec w takim razie. Długi ten materiał chyba nie był, tak mi się wydaje, no ale cóż.
Wygrana.
No wygraliśmy, wygraliśmy, całe szczęście. Byliśmy tam, gdzie było porówno. Jakie statystyki? O, 17 do 16, więc KD na plusie, 13 zabić z tego Stonsona.
No u mnie niestety na minusie.
Odblokowane postępy, wszystko jest odblokowane, więc...
No ja tam dostałem trochę tych bajerów. Chyba on.
No i co, chyba to było to koniec tego materiału?
50. No ile tam mamy czasu?
No pojęcia nie mam.
A chodź, jeszcze szybko przejmiemy ostatni ticket.
<laughs> Dobra. Póki zacznie mnie ciąć, to ten... <laughs> Gramy. <laughs> Dobra, to...
Dobra, ja idę na... O, polatamy sobie.
No to wyląduj tam na ziemi, bo ja zrespić się nie mogę.
<laughs> Aha, dobra, to ja sobie lecę.
Oglądam właśnie twój zad. To co za mapa? Widziałeś?
Wiesz co, nie zwróciłem uwagi.
Czy to jest ciągle biała przełęcz? Cholera wie.
O, już przejęte.
No za wolno latasz z tego spadochronu.
No wiesz, tutaj nie mogę skakać i biec jak...
Jetpacka trzeba było kupić. My wtedy wbiliśmy na początek rundy, widzisz? Ma 250 ticketów jest. To.
No wiesz, no szybko poszło tam. O, tutaj są.
Mnie powoli zaczyna ciąć. Auć, dostałem od snajpera w prezencie kulę.
No to powiedz, jak będzie ci cięło, to skończymy po prostu.
Nie wiem skąd.
O, teraz mi się świetnie gra. Przestało mi lagować. Na koniec filmu.
Dobra, dawaj, no to D lecimy, bo to...
Ja to tam lubię tą mapę akurat, gdy jest noc, jak jest gorączka. To jest wtedy świetny klimat.
Ajajaj.
No zabrałeś mi fraga. Nie. Czy zastrzeliłeś się z nim też typem?
Ja zginąłem. Ale już żyję.
Dobra, przyjęto baza, co najmniej. Granat, Nate, Nate, Nate! Nie jestem przyzwyczajony do tych futerek z tego. Z Bad Company, strasznie. Auć.
Kurde.
Tak to jest, jak się gra starymi broniami. Brońmi chyba, tak się to odmienia. No, <laughs> zabiłem się z tym typem, co mnie wcześniej ubił. Ale zabiłem go co najmniej. Dobra, nie wiem, na B się respimy.
Kurczę. Dobra, respię się na tobie.
No resp się.
4 razy zginąłem.
Ja 3.
Co tu się dzieje w ogóle?
B nam przyjmują.
A.
Czyli tam, gdzie przed chwilą zginęliśmy obaj. <laughs>
Albo nie ogarniają, albo nie wiem.
Zresztą teraz to praktycznie kto gra w tego, w Bad Company, to ma że ło.
Nie gadaj.
No ale jakiś tam amatorszczyzna też nie grał w tego, w Bada. Jak nigdy nie grałem M9, to teraz zacząłem grać. Tak z tego, z Bad Company jakoś tak się...
Snajper. Dobra.
Nie wiem, gdzie się zbytnio zrespić, na D się zrespię. A tam jest troszeczkę jadka.
Ja tu się oglądam. O, będę miał kosę. Poczekaj go. A szkoda, że się na mnie nie zrespiłeś, bo biegnę za typem. On mnie nie widzi, ty. Kurde, jakiś ciul mi go zabił, ty. No stary, biegnę z nim pół mapy, a on mi zabił go.
Tak, to już jest. Przy odrobinie szczęścia. Tutaj ten, sekundy.
Jutro będę miał szybszego neta, więc będę mógł jutro, znaczy no... Dla niektórych już no... Będę mógł wrzucić po prostu to o wiele w szybszym tempie.
Ja wiesz co, chyba będziemy kończyć powoli. Już materiał ma trochę czasu.
Aj tam, aj tam. Póki mi nie tnie, to jeszcze raczej zaczyna ciąć, ale jakoś nie odczuwam jakichś większych spadków. No. Na razie do 30 klatkach gram. 50? 53. Ojej. Tutaj są eleganckie futerka, powiem szczerze.
Co to było? Ty to do mnie?
Nie, granatnik jakiś tu wali. Uważaj przed nami. Nie, tam za skałą jest. Kocham, po prostu kocham słuchać te bronie w tle, tak jak...
A ja głos przeciwników.
Auć, auć, auć. On też sfailował.
Kurde, to nikt nie spotuje. No i świetnie, plecem.
No ale tamci już praktycznie nie mogą wejść tutaj na te flagi. Widzę, że to jest tak poobstawione po części, że to... Ła. No, dzięki komuś przeżyłem.
No i typek strzela do niego zamiast go zaznaczyć, to nie wiem.
Niektórzy nie mają przyzwyczajenia wciskać Q podczas strzałów.
No ale wiesz, to zawsze coś tam daje, nie? Potem. O, ten jeden, o, ładnie, pięknie zaznaczył i widziałem, gdzie jest.
No i mi go ściągnąłeś.
Nie, nie to nie ja akurat.
Po lewej stronie.
Już go mam.
Jeszcze jeden typ.
Muszę zdjąć tą siatkę, bo mnie denerwuje.
Co jest?
O ja! Dawaj, strzelamy full auto! <laughs> Full auto.
Kurde. Biegnę za nim, biegnę.
Ja też. Czekaj, ja ci będę plecy zasłaniał, bo tutaj...
To wszystko wybili.
Kurde. Snajper, snajper. Po co mnie...
A.
Nie.
Szkoda, że nie miałem jakiejś mocniejszej pukawy.
Mnie ktoś reanimuje, po co? Ja nie chcę.
Resp się na mnie. Będzie dobry O, albo się nie resp.
No właśnie. Nie dadzą mi, bo mnie cały czas reanimują. I ginę jak szmata.
Desrejpujemy strasznie ich.
No i... Ale po co mnie reanimuję?
Dobra. Trochę ich ci... Nie powiem też, że ciśniemy.
M16 sobie teraz wziąłem. No trochę dłuższy materiał będzie, no ale trudno.
No, to coś zaczęło się wreszcie grać. Tylko gdzie to się zrespić, powiedz mi.
No i może nie wiem, 16 może jednak nie, bo nie ma full auto. Brakuje mi M16 A3. Oj, ale miło wrócić do Bad Company, nie powiem, że nie.
Wiesz co, ja sobie tam nieraz nie powiem, bo zagram Bad Company.
No ja tylko jak praktycznie kręcę, no ale... Nie wiem skąd. No i tutaj jest właśnie ten problem, to jest na przykład w BF-ie 3 rozwiązany. Jeśli ktoś nie ma tłumika, jest zaspotowany na mapie i to jest po prostu dobre.
No ale tu dłużej spoty trzymają, nie?
No.
Kosztem tego. Tylko że nikt tu tego nie stosuje. Kurde, no zaraz się znerwuję. Goście plecy robią, a oni se stoją i podawają apteczki. No ja tego nie rozumiem po prostu.
No ja...
Zaraz będą nam bazę przejmować, bo już zrobili na plecy, ty.
No, jakiś spot.
No i już przejmują.
Ale już tam hołota się zbiera.
No bo wszyscy idą, no wiesz, a ty no to... Nie powiem.
Każdy szuka fragów.
Nie powiem, bo mecz wygramy, ale to jakim kosztem, nie?
<laughs> Już nie ma.
Że tam wszyscy lecą i bez rape. Twardo.
Dwóch pod rząd ubiłem.
192 do 30, jaka ogromna przewaga. Z tym, że ja nic nie gram.
Wiesz co, no mi się raz uda, raz na dwie szanse, że coś tam ubije.
Wziąłem broń, którą naprawdę dużo, dużo grałem. M416.
Co? Aha, C4, aha.
A, granat. Nie wiem, 16 nawet mnie jeszcze dobiła. Mechanik za ciężarówką.
Myślę, że
Już tu zgustowali.
ja idę z drugiej strony, bo tutaj nic się nie dzieje.
No, 9 tiksów. Dużo, dużo się już nie ugra.
No i patrz. Widziałeś już kolejne plecy by.
Czy akurat tego misiaka to ja widziałem, więc no.
Oznaczyłem ci go. Dobra. Nie wiem, czy to tego zrobiłeś.
Ojej. O. Teraz będziemy kończyć materiał.
<laughs>
Już no co, jeszcze podsumowanie zobaczmy i 10 do 12 KD 083, świetnie. No i co, 10 do 12, tu masz Łukasz 8 do 12. Nie jest źle, nie jest też dobrze.
Jest tragicznie, a nie?
Dobra, no to co, żegnamy się?
No, trzeba będzie.
No więc no, mam nadzieję, że wam się podobał ten filmik, mam nadzieję, że podobają wam się reszta naszych filmików, jak coś to subskrybujcie, łapkujcie w górę. No i co, do usłyszenia.
No, cześć, trzymajcie się.